Krzyk silników rozdarł niebo, gdy niewidzialne jeszcze maszyny zbliżały się nad wygłodniałą powierzchnię oceanu. Kapitan Harada zacisnął palce na lornetce. Tajny rozkaz. Tylko to wyjaśniało nielogiczną zmianę kursu konwoju w samo południe. Coś nadchodziło. Coś, czego jeszcze nie widzieli. Morze kołysało się niewinnie, jakby nic nie wiedziało o mających nastąpić wydarzeniach. Ich statki, obładowane zaopatrzeniem dla głodujących żołnierzy, stały się nagle pułapką. Porucznik James Miller przesunął dłonią po zakurzonej osłonie radiostacji. Chrapliwe dźwięki komunikatów mieszały się z monotonnym wyciem wiatru wdzierającego się przez nieszczelne okna bunkra na wyspie Guadalcanal. Zimny pot spływał mu po plecach, mimo że tropikalne powietrze było gęste od wilgoci i żaru. Ich sytuacja była krytyczna, zapasy kończyły się, posiłki nie nadchodziły, a każdego dnia japońskie konwoje bezkarnie przemykały przez wody Pacyfiku, dostarczając zaopatrzenie i posiłki nieprzyjaciela. Radiostacja zatrzeszczała ponownie. Miller poderwał się, jakby ukłuty niewidzialną igłą. Rozpoznał kod. Transmisja priorytetowa z dowództwa. Jego palce, popękane od słonej wody i permanentnej wilgoci, wystukiwały odpowiedź. Wiadomość była krótka, ale jej treść sprawiła, że żołądek Millera skręcił się w ciasny supeł. Operacja Piorun zatwierdzona. Przygotować pasy startowe na przybycie specjalnych jednostek. Potwierdzić gotowość. Na zewnątrz, za zakurzonymi szybami bunkra, szarość poranka ustępowała miejsca oślepiającemu blaskowi tropikalnego słońca. Zniszczony pas startowy przecinał wyspę jak blizna. Miller wpatrywał się w odległy horyzont, gdzie niebo spotykało się z oceanem w niewyraźnej linii. Tam gdzieś byli oni, japońskie konwoje, nieuchwytne, ciągle wymykające się ich bombowcom, zbyt szybkie dla ciężkich maszyn, zbyt dobrze chronione dla lekkich myśliwców. Porucznik wyszedł na zewnątrz, mrużąc oczy w oślepiającym świetle. Powietrze drżało od upału, a zapach rozkładających się roślin mieszał się z wszechobecnym aromatem paliwa lotniczego i prochu. W oddali słyszał stłumione odgłosy pracy. Żołnierze łatali dziury w pasie startowym, przygotowując go na tajemnicze, specjalne jednostki. Nikt nie wiedział, czym one są, ale wszyscy czuli, że nadchodzi zmiana. Wschodzące słońce rzucało długie cienie palm kokosowych na zniszczony krajobraz. Niegdyś rajska wyspa zamieniła się w pole bitwy. Krater po kraterze, zniszczone umocnienia, prowizoryczne groby oznaczone hełmami poległych towarzyszy.
Miller czuł, jak jego wnętrzności zaciskają się z głodu i strachu. Jedli raz dziennie, racje były skąpe, a zapasy medyczne prawie się skończyły. Jeśli pomoc nie nadejdzie szybko, Guadalcanal stanie się ich grobem. Nagle zza zakrętu leśnej drogi wyłonił się jeep. Za kierownicą siedział major Davis, człowiek, którego twarz wydawała się być wykuta z granitu. Zatrzymał pojazd przed Millerem i gestem nakazał mu wsiąść. Nadchodzą zmiany, poruczniku, powiedział cicho, gdy ruszyli w stronę prowizorycznego lotniska. Dostaliśmy rozkaz, który może odwrócić losy tej wojny. Pierwszy B-25 pojawił się nad horyzontem punktualnie o świcie trzeciego dnia. Silniki huczały jak stado rozwścieczonych byków, rozdzierając ciszę poranka z brutalną precyzją. Miller stał na skraju pasa startowego, osłaniając oczy przed wschodem słońca, które barwiło niebo odcieniami krwistej czerwieni. Bombowiec nie przypominał niczego, co dotychczas widział. Jego nos był niepokojąco zmodyfikowany, wypełniony czymś, co wyglądało jak 8 ciężkich karabinów maszynowych, wystających jak kły drapieżnika. Major Davis stanął obok niego, zapalając papierosa. Dym unosił się w nieruchomym powietrzu, mieszając się z wilgocią i zapachem rozgrzanego betonu. To jest nasza odpowiedź na konwoje, powiedział, nie odrywając wzroku od zbliżającej się maszyny. Nazywamy je gunshipami. 8 karabinów w nosie, 4 na burtach, 2 na górze i 2 na ogonie. Do tego bomby przeciwokrętowe. Te bestie zamienią japoński konwój w morze ognia. Maszyna wylądowała z głuchym łoskotem, podskakując na nierównej powierzchni pasa. Za nią, jak widmowe cienie, pojawiały się kolejne, identyczne w swoim śmiercionośnym przeznaczeniu. Piloci, którzy wysiedli z pierwszego bombowca, nie przypominali standardowych załóg. Ich twarze były ciemne od sadzy i zmęczenia, oczy puste, jakby już widzieli piekło, które mieli stworzyć. Najstarszy z nich, kapitan o nazwisku Hoffman, podszedł do Davisa i zasalutował mechanicznie. Przybyliśmy zgodnie z rozkazami, sir, powiedział głosem, który brzmiał jak tarcie metalu o metal. Potrzebujemy pełnego tankowania i uzupełnienia amunicji. Namierzono konwój, 80 mil morskich na północny zachód. Wyruszamy o zmierzchu. Davis skinął głową i odwrócił się do Millera. Poruczniku, zapewnij tym ludziom wszystko, czego potrzebują. Priorytet absolutny. Popołudnie upłynęło w gorączkowym pośpiechu. Mechanicy pracowali przy maszynach, sprawdzając każdą śrubę, każde połączenie.
Miller obserwował, jak ładują taśmy amunicyjne, niezliczone pudła pocisków, które miały zamienić morze w piekło. Słońce powoli chyliło się ku zachodowi, barwiąc chmury na fioletowo i pomarańczowo, jakby niebo płonęło. W powietrzu wisiała elektryzująca mieszanka strachu i oczekiwania. Hoffman stał przy swojej maszynie, głaszcząc jej metaliczny bok, jak jeździec uspokajający nerwowego rumaka. Wie pan, poruczniku, powiedział, gdy Miller podszedł, to nie jest normalna wojna. To, co robimy, to jak polowanie na wieloryby z dynamitem. Efektowne, skuteczne, ale... Zawiesił głos, wpatrując się w horyzont. Ale czasem budzę się w nocy, słysząc krzyki tych, których zatopiliśmy. Zmierzch zapadł nagle, jak opuszczona kurtyna. Silniki bombowców zaczęły jeden po drugim budzić się do życia, wypełniając powietrze rykiem, który zdawał się wstrząsać samą ziemią. Załogi zajęły miejsca, sprawdzając po raz ostatni instrumenty. Miller stał z boku, czując, jak jego serce bije w rytm pracujących silników. Maszyny były gotowe, bestie z metalu czekały tylko na rozkaz, by wznieść się w powietrze i nieść śmierć. Kapitan Harada stał na mostku transportowca Yamato Maru, wpatrując się w ciemniejące niebo. Wiatr niósł zapach soli i niewidocznego jeszcze deszczu. Konwój, 12 statków transportowych eskortowanych przez 4 niszczyciele, poruszał się w idealnej formacji, rozcinając fale z mechaniczną precyzją. Morze było spokojne, niebezpiecznie spokojne, jakby wstrzymywało oddech przed nadchodzącą burzą. Radiostacja konwoju milczała od kilku godzin. Ostatni komunikat z dowództwa nakazywał zmianę kursu o 15 stopni na wschód. Ruch, który wydawał się Haradzie nielogiczny, wyprowadzający ich z bezpieczniejszych wód w strefę potencjalnego zagrożenia. Ale rozkaz to rozkaz. Kapitan potarł zmęczone oczy. Służył cesarstwu od 20 lat. Widział wzlot i upadek japońskiej potęgi na Pacyfiku, ale nigdy nie czuł takiego niepokoju jak teraz. Na horyzoncie pojawiły się pierwsze gwiazdy, blade punkty światła w granatowym oceanie nieba. Harada wyciągnął papierosa i zapalił go drżącymi dłońmi. Dym unosił się pionowo w nieruchomym powietrzu. Za jego plecami oficer nawigacyjny cicho odczytywał pozycję. Byli dokładnie tam, gdzie kazano im być, w punkcie oznaczonym na mapie jako sektor 7.
Gdzieś w głębi umysłu Harady pojawiła się myśl, że sektor 7 brzmi jak nazwa grobu. Pierwszy sygnał o zagrożeniu przyszedł niespodziewanie. Młody marynarz z działu nasłuchu wpadł na mostek, blady jak płótno. Kontakt dźwiękowy, kapitanie. Silniki lotnicze nadlatują z zachodu, nisko nad wodą. Harada zerwał się do działania. Alarm bojowy! Przygotować działa przeciwlotnicze! Łączność z eskortą! Natychmiast! Syrena alarmowa przebiła ciszę nocy jak ostrze. Na pokładach zawrzało. Marynarze biegli do stanowisk bojowych, oficerowie przekazywali rozkazy. W ciemnościach pozostałe statki konwoju zapalały i gasły sygnały świetlne, tworząc nerwowy puls komunikatów. Eskorta, cztery niszczyciele klasy Akizuki, zmieniała pozycję, formując ciaśniejszy pierścień wokół transportowców. Harada uniósł lornetkę, wypatrując zagrożenia. Przez długą chwilę widział tylko ciemność, a potem niewyraźne kształty na tle gwiazd. Nie rozpoznawał sylwetek tych samolotów. Były zbyt duże jak na myśliwce, ale poruszały się zbyt nisko i agresywnie jak na bombowce. Coś było nie tak. Wyczuwał to instynktownie, jak stary wilk morski wyczuwa nadchodzącą burzę. Odległość? Warknął do oficera. 3 kilometry i zbliżają się, kapitanie. Prędkość niestandarowa dla bombowców. Kurs bezpośredni na konwój. Harada zacisnął szczęki. Żołądek skręcał mu się z niepokoju. Coś w tych maszynach budziło prymitywny strach. Czuł to w kościach. Nadchodziło coś, na co nie byli przygotowani. Pierwszy B-25 wyłonił się z ciemności jak demon, z nosem skierowanym dokładnie na niszczyciel prowadzący. Harada widział błyski. Najpierw pojedyncze, potem zlewające się w jeden strumień ognia, wydobywający się z nosa maszyny. To nie było normalne uzbrojenie. To było coś potwornego. Coś, czego jeszcze nie widzieli na tym teatrze wojny. Hoffman poczuł, jak jego B-25 drży pod wpływem odrzutu 8 karabinów maszynowych strzelających jednocześnie. Kabina wypełniła się zapachem prochu i gorącego metalu, a huk był tak ogłuszający, że komunikował się z załogą wyłącznie za pomocą gestów i migających świateł interkomu. Przed nimi, na ciemnej tafli oceanu, japoński niszczyciel eksplodował fontannami wody, gdy pociski uderzały w jego pokład, burty i nadbudówkę. Zwrot! Zwrot! Krzyknął do pilota, widząc, że niszczyciel próbuje wykonać unik. Maszyna przechyliła się gwałtownie, silniki wyły na granicy wytrzymałości. Wszyscy w załodze byli przyciśnięci do foteli przez przeciążenie. Za nimi, w szyku bojowym, 5 innych B-25 rozdzieliło się, kierując się na poszczególne cele.
Niebo rozświetliły ogniste wstęgi pocisków smugowych, tworząc hipnotyzujący, złowrogi spektakl. Bombardier meldunek nadał przez interkom. Cel w zasięgu, kapitanie. Proszę o stabilizację kursu. Hoffman skinął głową, choć wiedział, że nikt tego nie widzi. Stabilizujemy na 5 sekund. Przygotować bomby przeciwokrętowe. Maszyna wyrównała lot, drżąc jak napięta struna. Przez krótki moment Hoffman poczuł niemalże ciszę, złudne wrażenie spokoju przed uderzeniem. Bomby oderwały się od kadłuba z głuchym łoskotem. B-25 poderwał się lekko, uwolniony od ciężaru śmiercionośnego ładunku. Hoffman obserwował ich lot. Trzy czarne kształty opadające z precyzją drapieżników na bezbronną ofiarę. Niszczyciel poniżej desperacko próbował wykonać zwrot, ale było już za późno. Pierwsza bomba uderzyła tuż przy burcie, wzbijając gigantyczną kolumnę wody. Druga trafiła w śródokręcie, trzecia w rufę. Eksplozja rozświetliła noc jak przedwczesny świt. Niszczyciel przełamał się na pół. Jego szczątki wytworzyły na powierzchni wody płonącą wyspę. Krzyki rozdzierające powietrze zginęły w ryku silników bombowca, gdy Hoffman wydał rozkaz zmiany kursu. Następny cel – transportowiec. 2 kilometry na północny wschód. Obraz, jaki roztaczał się pod nimi, przechodził najśmielsze wyobrażenia piekła. Dwa transportowce już płonęły. Ich stalowe kadłuby rozżarzone do czerwoności belki i fragmenty poszycia wyrzucane w powietrze z każdą kolejną wewnętrzną eksplozją. Morze wokół statków wydawało się wrzeć częściowo od bomb, częściowo od płonącego paliwa rozlanego na powierzchni. Rozbitkowie, maleńkie postacie widoczne w blasku pożarów, rozpaczliwie walczyli z żywiołem, próbując odpłynąć od płonących wraków. Drugi niszczyciel próbował interweniować. Jego działa przeciwlotnicze wysyłały w niebo śmiercionośne pociski, które eksplodowały wokół bombowców, wstrząsając maszynami i zasypując je odłamkami. Hoffman widział, jak jeden z B-25 z ich formacji zostaje trafiony. Silnik stanął w płomieniach, a maszyna zaczęła tracić wysokość, zostawiając za sobą czarny ślad dymu. Nie było ratunku dla załogi. Bombowiec uderzył w ocean kilkaset metrów od płonącego transportowca, znikając pod powierzchnią w ułamku sekundy. „Tracimy Wilsona!” krzyczał ktoś przez radio.
Hoffman zignorował komunikat, koncentrując się na nowym celu. Transportowiec Yamato Maru, największa jednostka konwoju, załadowana po brzegi zaopatrzeniem, amunicją i posiłkami dla japońskich garnizonów. Wszyscy na stanowiskach! Podchodzimy od rufy! Ogień przy moim sygnale! Maszyna zanurkowała gwałtownie, tracąc wysokość skontrolowaną desperacją. Japońskie działa otworzyły ogień, powietrze wokół bombowca wypełniło się czarnymi chmurami eksplozji. Hoffman czuł, jak pot spływa mu po plecach, mimo lodowatego powietrza w kabinie. Na chwilę spojrzał w dół, na twarze japońskich marynarzy, wyraźnie widoczne w blasku płonących statków. Ich oczy, szeroko otwarte z przerażenia, będą go prześladować do końca życia. Porucznik Tanaka z rozpaczą wpatrywał się w płonącą powierzchnię morza. Jego okręt, transportowiec Yamato Maru, przechylał się niebezpiecznie na prawą burtę, a woda wlewała się przez dziury wyrwane w poszyciu przez amerykańskie bomby. Pożar na rufie rozprzestrzeniał się w zastraszającym tempie, pożerając drewniane elementy pokładu i zbliżając się do magazynów amunicji. Wiedział, że mają minuty, może sekundy, zanim cały statek wyleci w powietrze. Wszyscy do szalup! Krzyczał, przekrzykując wyjące syreny i trzask płomieni. Opuścić statek! Opuścić statek! Wokół niego panował chaos. Marynarze biegli we wszystkich kierunkach, niektórzy próbowali walczyć z pożarem, inni pomagali rannym, jeszcze inni po prostu skakali za burtę, wybierając pewność zimnej wody od niepewności płonącego statku. Nad głowami kolejna fala amerykańskich bombowców przecinała nocne niebo. Ich sylwetki, oświetlone od dołu blaskiem płonących wraków, wyglądały jak mitologiczne bestie przybyłe z innego świata. Karabiny maszynowe nie przestawały strzelać, posyłając w dół grad pocisków, które przebijały poszycie statków jak papier. Tanaka nigdy nie widział takiej koncentracji ognia. To nie była zwykła taktyka, to była metodyczna eksterminacja. Z wysiłkiem dotarł na środkowy pokład, gdzie grupka oficerów próbowała opuścić szalupę. Woda pod nimi nie była już ciemnym oceanem, zamieniła się w płonące jezioro. Rozlane paliwo z uszkodzonych zbiorników utworzyło na powierzchni płonącą warstwę, która rozciągała się wokół statków jak dywan śmierci. Ci, którzy skoczyli wcześniej, teraz krzyczeli, uwięzieni w koszmarze płomieni i wody. Musimy przejść na drugą stronę! Krzyknął oficer mechanik, wskazując na lewą burtę, gdzie morze wydawało się wolne od płomieni. Tam możemy jeszcze...
Nie dokończył. Potężna eksplozja wstrząsnęła statkiem, wyrzucając w powietrze fragmenty metalu i drewna. Magazyn amunicji na jednym z sąsiednich transportowców właśnie wyleciał w powietrze, a fala uderzeniowa przewróciła wszystkich na pokładzie. Tanaka podniósł się na kolana, ogłuszony i zdezorientowany. Krew spływała mu po twarzy z rany na skroni. Przez moment świat wokół niego wirował w szaleńczym tańcu światła i cienia. Kiedy jego wzrok się wyostrzył, zobaczył obraz, który pozostanie z nim do końca życia. Cały konwój był w ogniu. Wszystkie 12 transportowców i pozostałe niszczyciele płonęły, otoczone morzem płomieni, które rozciągały się aż po horyzont. Amerykańskie bombowce wciąż krążyły nad nimi, metodycznie dobijając każdy statek, który wykazywał jakiekolwiek oznaki zdolności do ruchu. Tanaka patrzył na to z mieszaniną grozy i fascynacji. Czy tak wyglądał koniec świata? Czy tak czuli się ich przodkowie, gdy amerykańskie samoloty zrzuciły bomby atomowe na Hiroshimę i Nagasaki? Nie, to było coś innego, bardziej osobiste, bardziej prymitywne. To był ogień, najstarszy wróg człowieka, uwolniony i wykorzystany przeciwko nim z bezwzględną precyzją. Yamato Maru wydał z siebie ostatni metaliczny jęk, gdy jego struktura zaczęła się załamywać. Tanaka wiedział, że nie ma już ratunku. Wolnym krokiem podszedł do barierki i spojrzał na płonące morze poniżej. Dym gryzł go w oczy, a żar płomieni czuł nawet z tej wysokości. Z oddali dobiegły go dźwięki kolejnych eksplozji, zapewne magazyny amunicji na innych statkach. W tym piekle nie było już przyjaciół ani wrogów. Była tylko śmierć, cierpliwie czekająca na swoje żniwo. Miller stał na wybrzeżu Guadalcanal, obserwując, jak B-25 wracają z misji. Słońce dopiero wschodziło, barwiąc ocean na różowo i złoto, jakby nic się nie wydarzyło, jakby kilkadziesiąt mil dalej morze nie płonęło, a tysiące ludzi nie walczyło o życie w wodzie zmieszanej z płonącym paliwem. Bombowce lądowały jeden po drugim, ich kadłuby nosiły ślady walki, dziury po pociskach, osmolenia od eksplozji, brakujące fragmenty poszycia. Z pierwszej maszyny wysiadł kapitan Hoffman. Miller ledwo go poznał. Jego twarz była szara od zmęczenia, oczy zapadnięte i puste, jakby zostawił część siebie nad tym płonącym morzem. Podszedł chwiejnym krokiem, ignorując gratulacje oficerów sztabowych. Straciliśmy dwie maszyny, powiedział bezbarwnym głosem. Williamson i cała jego załoga. Wilson uderzył w wodę, nikt nie przeżył.
Major Davis poklepał go po ramieniu. To wojna, kapitanie. Straty są nieuniknione. Ale to, co osiągnęliście, cały konwój, wszystkie 12 transportowców i 4 niszczyciele, to zmienia sytuację strategiczną na całym Pacyfiku. Hoffman nie odpowiedział. Jego wzrok błądził gdzieś daleko. Może wciąż widział twarze umierających japońskich marynarzy. Miller przyglądał się pozostałym członkom załóg, którzy wychodzili z bombowców. Nie było w nich radości zwycięstwa, tylko wyczerpanie i rodzaj cichej grozy. Rozmawiał z nimi później, przy kolacji. Racje żywnościowe zostały zwiększone na cześć sukcesu operacji. Opowiadali mu szczegóły, których wolałby nie znać. O tym, jak bomby zapalające zamieniały powierzchnię wody w płonące piekło. Jak ludzie skaczący ze statków wpadali prosto w morze ognia. Jak bombowce krążyły nad konwojem, metodycznie niszcząc każdy cel, nie dając szans na ratunek. To nie była walka, powiedział jeden z pilotów, wpatrując się w swój talerz. To była rzeź. Polowaliśmy na nich jak na ryby w beczce. Hoffman, siedzący na końcu stołu, uniósł głowę. Tak właśnie było, ale pamiętajcie, oni zrobiliby nam dokładnie to samo. Już to robili. Pearl Harbor, Filipiny. Wszystkie te wyspy, na których nasi chłopcy umierali z głodu i chorób, bo nie mogliśmy dostarczyć im zaopatrzenia. To jest wojna totalnej. Albo oni, albo my. Tego wieczoru nadeszła wiadomość z dowództwa. Operacja została uznana za spektakularny sukces. Gunshipy miały kontynuować działania, polując na japońskie konwoje. Linie zaopatrzeniowe wroga zostały przecięte, a ich garnizony na wyspach Pacyfiku zostały skazane na powolną śmierć głodową. Strategiczna równowaga zmieniła się w ciągu jednej nocy. Miller stał na klifie, wpatrując się w ocean, który w blasku zachodzącego słońca wydawał się płonąć. Złudne echo prawdziwego piekła, jakie rozpętało się poprzedniej nocy. Zastanawiał się, czy kiedykolwiek będą w stanie wrócić do normalności po tym, co zrobili. Czy człowiek, który zamienia morze w ogień, może kiedykolwiek spojrzeć na spokojną wodę bez wspomnienia krzyków i płomieni? Major Davis podszedł do niego, zapalając papierosa. Milczeli przez chwilę, pozwalając, by szum fal wypełnił przestrzeń między nimi. W końcu Davis przemówił. Wiesz, poruczniku, ludzie będą pisać o tej nocy. Będą ją nazywać wielkim zwycięstwem, punktem zwrotnym. Historycy będą analizować taktykę, strategię, skuteczność, ale nikt nie napisze o tym, co naprawdę się tam wydarzyło. O krzykach, o zapachu palonego ludzkiego ciała, o tym, jak woda, która powinna gasić ogień, sama stała się płomieniem. Miller kiwnął głową.
Słowa nie były potrzebne. Rozumiał, że właśnie uczestniczył w czymś, co na zawsze zmieni sposób prowadzenia wojny na morzu. B-25 Gunshipy zademonstrowały nowy rodzaj potęgi. Precyzyjne, bezlitosne, niepowstrzymane niszczenie, które nie dawało przeciwnikowi żadnych szans. Wojna zawsze była piekłem, ale tej nocy piekło zyskało nową twarz. Twarz morza w ogniu, stworzonego przez człowieka dla zniszczenia człowieka. Jutro przylecą dziennikarze, powiedział Davis, gasząc papierosa pod butem. Będą chcieli poznać bohaterów, którzy zniszczyli japoński konwój. Dopilnuję, żebyś był na zdjęciach, Miller. Porucznik nie odpowiedział. Wiedział, że nie jest bohaterem. Nikt z nich nie był. Byli tylko ludźmi, którzy przetrwali, podczas gdy inni zginęli w morzu ognia, które oni sami stworzyli.